Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia z nowymi filmami.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo cieszy mnie to, że w Polsce jest jeszcze dosyć żywe nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa i różne oznaki kultu do Przenajświętszego Serca Pana Jezusa. No na pewno nie jest tak, jak było dawniej, ale mimo wszystko lepiej niż w wielu innych krajach, chociażby we Francji, w której teraz jestem. Oczywiście nie wiem, jak jest wszędzie, ale tam, gdzie ja akurat przebywam, gdzie się obracam, to ten kult jest bardzo mały. A przecież on się ożywił, można tak powiedzieć, bo był zawsze w Kościele, ale ożywił się tutaj właśnie we Francji dzięki objawieniom, które otrzymała święta Małgorzata Maria Alacoque. A mimo to, to w Polsce to nabożeństwo jest jeszcze żywe i to w wielu miejscach, chociażby miesiąc czerwiec jest poświęcony właśnie sercu Pana Jezusa, jest uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, którą w czerwcu obchodzimy i w wielu parafiach, właściwie prawie wszystkich, jeżeli nie we wszystkich, to jest nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Jest odśpiewywana czy odmawiana litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Także w wielu miejscach, parafiach, rodzinach, chociaż już może nie tak powszechnie, ale są praktykowane pierwsze piątki miesiąca, Komunia Święta wynagradzająca Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. A więc jest jeszcze w Polsce ten kult do Przenajświętszego Serca Pana Jezusa, chociaż chciałoby się, żeby był większy. I wiele jednak z oznak tego kultu no już nie występuje albo bardzo śladowo występuje. Na przykład nie ma, już coraz rzadziej w domach można dostrzec obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa. Już nie mówiąc o intronizacji tego obrazu, poświęceniu rodziny Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, no jest to coraz rzadziej. Chociaż mam nadzieję, że w takich prawdziwie katolickich rodzinach dalej jest to praktykowane. Ale chciałbym powiedzieć o jednym z takich oznak, jednym z kultów do Najświętszego Serca Pana Jezusa, który sobie sam zresztą życzył Pan Jezus, żeby odprawiać godzinę świętą. Ta godzina święta jest praktykowana w Polsce. Nawet są miejsca, wspólnoty, parafie, gdzie jest to czynione, no właśnie wspólnotowo. Ale myślę, że to jest Jeden z rodzajów kultu czci do Najświętszego Serca Pana Jezusa, który zanika, który jest coraz rzadziej, coraz mniej powszechny. I chciałbym, abyśmy ten kult ożywili. Jest to szczególne nabożeństwo, ponieważ jest to nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale konającego serca, a więc łączy w sobie, a właściwie nawet można powiedzieć trzy rzeczywistości, a więc tak jak powiedziałem, serce Pana Jezusa, konające w Ogrójcu to serce i także kult eucharystyczny, ponieważ Pan Jezus chciał, aby to nabożeństwo odprawiać przed tabernakulum, jeżeli oczywiście jest taka możliwość, ale jeżeli ktoś nie ma możliwości, to może to zrobić wszędzie, gdziekolwiek jest, w domu czy w każdym innym miejscu. Zwłaszcza, że w obecności Najświętszego Sakramentu możemy wszędzie stanąć, czyli wspomnieć sobie swój własny chociażby kościół, jakieś miejsce, które nawiedzamy, gdzie jest Przenajświętszy Sakrament i w sposób duchowy być tam obecnym, do czego skłaniali nas święci, wielu świętych praktykowało właśnie ten sposób adoracji Najświętszego Sakramentu i my też jesteśmy do tego zachęceni i też właśnie w godzinie święta. A kiedy jest ta godzina święta? Pan Jezus polecił, żeby ją odprawiać wtedy, kiedy On był w Ogrójcu i prosił uczniów, żeby z Nim trwali na modlitwie, a to było w czwartek w nocy. I Kościół praktykuje godzinę świętą w każdy czwartek, jest takie polecenie, o 23 do północy, godzina czasu. Pan Jezus prosił, czy miał wyrzut do apostołów, że nawet jednej godziny nie potrafią wytrwać z Nim na modlitwie. No tak gnuśni jesteśmy, niestety tak często mamy inne sprawy, tłumaczymy się zmęczeniem, że nawet jednej godziny wytrwać przy sercu konającym Pana Jezusa, przy eucharystycznym sercu Pana Jezusa nie potrafimy wytrwać. I dlatego to nabożeństwo szczególnie Pan Jezus prosi, no właściwie to prosi tylko te gorliwe, żarliwe serca, wybrane ludzkie serca, żeby czuwały przy Jego Przenajświętszym Sercu, bo serca oziębłe tego uczynić nie będą. Zresztą to nabożeństwo jest właśnie po to, żeby wynagradzać Panu Jezusowi za wszystkie grzechy, które On za które On cierpiał. Jego serce przeżywało katusze, ale szczególnie za grzechy, które my Mu sprawiamy, a więc my katolicy, a jeszcze bardziej dusze wybrane, czyli powołani do kapłaństwa, do zakonu i szczególne dusze wybrane przez Pana Jezusa, obdarzone wieloma łaskami, wieloma darami, które marnują te łaski. A więc to jest szczególna godzina wynagradzania w ogóle za grzechy, swoje własne przede wszystkim, bo przecież wiemy, że my jesteśmy powodem tych wielu tych grzechów i cierpienia tego Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale także mamy zadośćuczynić za grzechy innych i być blisko tego serca, które tak konało w Ogrójcu. Pomocy jest na pewno wiele i tą godzinę nie ma jakby przepisanej metody, jak tę godzinę przeżyć. Znaczy na pewno trzeba ją przeżyć przy Najświętszym Sercu Pana Jezusa, w połączeniu z tym sercem, które kona, a więc mamy się połączyć z tym sercem przez miłość. Ale sposób jej odprawienia, sposób wyrażenia tej miłości, tego trwania przy sercu konającym oczywiście jest na pewno wiele, bo oczywiście postawa wewnętrzna jest jak najbardziej najistotniejsza, ale i zewnętrzna przecież jest ważna i ona świadczy o wnętrzu. A więc tak jak powiedziałem, jeżeli mamy możliwość, to powinniśmy odbyć tę godzinę w kościele, czyli zewnętrznie być obecnym blisko tabernakulum. Ale jeżeli nie, to oczywiście duchowo wtedy przenosimy się do kościoła przed Przenajświętszy Sakrament i łączymy się z sercem Pana Jezusa. I tak jak powiedziałem, metod może być wiele różnych, bo można odprawić drogę krzyżową, można po prostu rozmyślać o tym, co się działo w Ogrójcu. Można odmawiać modlitwy, tak jak chociażby właśnie do Przenajświętszego Serca Pana Jezusa. Można aktami strzelistymi modlić się, można też postawą ciała, leżąc krzyżem. Oczywiście jedno nie wyklucza innych jakby, a więc no, sposobów jest wiele. Ja chciałbym polecić książkę, która została zresztą niedawno wydana. Jest to książka pod tytułem Godzina Święta, zbiór tekstów do rozważań wydawnictwa Rosa Mystica. To jest nowe wydawnictwo na rynku katolickim i tym bardziej polecam, żeby zajrzeć na stronę internetową Rosa Mystica. Tam są książki z tego wydawnictwa, z którymi można się zapoznać, polecam. I też jest wiele już pokazanych publikacji, które się wkrótce ukażą, bo są cały czas przygotowywane. I dlatego no, jest to wydawnictwo rozwojowe, dlatego tym bardziej polecam wszystkim katolikom, żeby wspierali dobre dzieła. A więc kupujcie książki na prezenty dla innych, dla siebie, korzystajcie z tego bogactwa duchowego. A teraz no, reklamuję jedną książkę, Godzina Święta. Bardzo dobra, sam zresztą z niej korzystam. Jest tu, jak zresztą podtytuł mówi, to są rozważania właśnie na tę godzinę świętą. Wiele rozważań świętych, sług Bożych i nie tylko, ale także jest dodatek, ponieważ są tutaj też modlitwy, na przykład zegar męki pańskiej, litanie, jest takie nabożeństwo 33 dni, jest to nabożeństwo do Pana Jezusa, do konającego, o Najświętszym Sercu Pana Jezusa, 33 dni rozważań. Czyli są też nawet pieśni na końcu, także tą książkę trzeba traktować jako modlitewnik. Zresztą też w ładnej szacie można bez problemu zabrać do kościoła, bo wygląda rzeczywiście jak modlitewnik. A więc polecam ten modlitewnik właśnie jako pomoc do odprawiania godziny świętej. I zachęcam naprawdę do odprawiania tej godziny. Jeżeli ktoś do tej pory nie praktykował, to można zacząć na przykład w pierwszy czwartek miesiąca i co miesiąc praktykować tę godzinę świętą, a zachęcam do tego, żeby to w każdy czwartek czynić. Tą godzinę przy konającym sercu Pana Jezusa, który modlił się w Ogrójcu, spędzić na żarliwej modlitwie. Zachęcam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia z nowymi filmami. Bóg zapłać za Wasze wsparcie, to dzięki niemu nauki katolickie mogą się rozwijać. Dołącz do naszej listy mailingowej. Link do zapisu w opisie filmu.